Po raz pierwszy gram w dzisiejszym dniu premade'a, znaczy nie premade'a, tylko B G S-a bez premade'a. To jest osiągnięcie. <laughs> Nieźle. Smutne, tak? Tak jest, kurde. Dobra, idziemy, idziemy w takim razie na Lumbermilla, trochę podrewniaczyć tutaj. Mam nadzieję, że ta nasza drużyna jest zdecydowana na wygranie i oni chcą tu wygrać. No kurde, patrzcie, elegancko goście. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Dobrze, kurde, dobrze, zajebiście. Teraz puszować trzeba tego gościa tutaj, patrzcie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj puszujemy tego, tutaj temu manę zabieramy, hopa, jedziemy. Gościu, aim shotcik, pyk, pyk. Cyk, tu Fira dostałem, trochę słabo. Zabieramy manę. Jedziemy ile wlezie w gościa. Pyk, pyk, tutaj manę zabieramy, pyk, pyk, Hunter, kurde, robi to. Chłop co robi? Stój, śmieciu! Dobra, nie żyje. Nikt mnie nie uleczył, ale... O kurde, ty pół, pół B G umarło. Dobra, L M A wygraliśmy. B S A przegraliśmy. Jeszcze nie wszystko skończone. Umrze na koronawirusa, to jest pewne. Miejmy nadzieję. Typie, mieszkam w Picaneza we Włoszech i ty chyba, kurde, nie wiesz, co to koronawirus. Polska, tylko pięćdziesiąt osób mówi, żeby nie siać paniki, więc jak grasz w tą powaloną gierkę, to graj, nie musisz mówić, o czym wiesz. Okej, ale jakby co to, co, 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 co ma moje granie w gierkę i sobie gadanie na temat tego, że ludzie panikują za bardzo odnośnie tego koronawirusa. Bardzo dobrze, możesz sobie mieszkać nawet i we Włoszech, kurde. Co nie zmienia faktu, że tak naprawdę podstawy do tego, żeby bać się, mają chociażby Chińczycy, którzy tak naprawdę jako jedyni tutaj zahaczyli o naprawdę bardzo groźną sytuację. A nie kurwa ludzie, którzy mają pięćdziesiąt osób, czy teraz kurde o pięć tysięcy osób na kurde ile milionów? Let's go. Populacja Włoch. sześćdziesiąt milionów ludzi. Ile? pięć tysięcy? dziesięć tysięcy ma to... Nie rozumiem, kurde. Nie, to jest dla mnie trochę strasznie głupie. Założę się, że jest więcej osób teraz chorych na jakieś kurde podstawowe grypy czy inne kurde rzeczy niż na ten. Jest, jest spoko. A, po prostu nie zrobiłem, zamknij mordę. A, to przepraszam. Rzeczywiście, może zamknę mordę. Nie widzę wielkiej różnicy z koroną czy bez. No. No, tak. Tak, ja nic nie czuję. <laughs> Dobra. Co tu będzie? O kurde, L M, L M, L M, L M, L M, L M. Ale wjechali nam w L M-a. O, żeż w mordę. Big L M. Wytrzymajcie chociaż troszkę jeszcze.
Kurde, Big L M, guys. Dobra, po, powysysałem trochę many. Trochę. Figt at the flag. We Włoszech problem jest duży, dlatego że regiony, w których uderzyło najpierw mega niski poziom opieki zdrowotnej, tam totalnie nie było lekarzy ani sprzętu. Beka w ciul, mam teraz objawy grypy. No i gościu, koniec. Koniec z tobą. Wirus wirusem, uchodźcy coraz bliżej. Nie no, absolutnie ludzie za bardzo panikują, serio. Fuck you dudes, fuck you dudes. Oni teraz powinni przejmować tam, kurde, na potęgę to wszystko. Nie ma many, kurde, gościu. Skierbeast? <laughs> Hahaha, zeskierbistowałem typa. Gościa rozwalę pałką. <laughs> Kurwa. Dobrze. Ale dostają. Dobrze, załatwione. Pantera, jedziemy tam. Jezu, typ mnie kurwa leje pałą. Co to jest za P V P? Flag, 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 flag. L M. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze, bronić tam. Dobra, wysysamy wszystkim manę. I teraz goście, jesteście bezbronni, patałachy. Ale to Hunter robi, nice. Powiem wam, setupuję tego B G jak nic. Pyk. Pyk, kurde. Elegancko, ale normalnie rozwaleni. Dobrze jest. Bo to jest A B? Tak jest, A B. A przyjdzie nam Goldmine'a. Nie wiem, nie wiem, czy tam L M A coś będą robić. Nie, L M tylko... Flag. A nie, L M tylko S T, co ja pieprzę. Dobra, dobra, dobra. Jest super. Podobno COVID ciągle mutuje i ciężko o szczepionkę. Ja mam objawy koronawirusa, napisałem, to napiłem się y, wódki z pieprzem i rzekomo odjął. No i elegancko. Ura, ja nie idę, ja nie dzwonię, bo jeszcze mi coś wykryją. Dobra. Co oni tu robią? Co oni tutaj będą robić? L M, widzę, że idą. Idzie sobie taki L M-ik tutaj ładny.
Dobra, czekajcie. O kurde, goście tu sobie idą. Ja tu muszę, ja tu muszę tą manę, wiecie? Wysysać, pyk. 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 Nie mogę stąd wyjść. O kurde, spadłem! A, <laughs> kurwa. A, źle podskoczyłem. Świetnie, L M, L M. Dobra. Po co ci każe jakąś pizzę z makaronem? Pipara pipa. Opara pipi. Panie Nexos, w pana ciele zostało wykryte epicentrum koronawirusa. Co? Jak to? Przecież kupiłem dwieście rolek papieru i pięćdziesiąt zgrzewek wody i dziesięć saszetek, kurde, dziesięć kartonów płynu antybakteryjnego. Jak to? To jakiś musi być błąd. Proszę jeszcze raz sprawdzić. <laughs> Musimy smok W chyba zrobić tutaj na tym. Kurde, widzicie, jakby był gra lokalny, to by nam to zrobił. Chłopco jakiś Swifty tu nawala, masakra. O. Lubowit kupiłeś? Jeszcze jak? Ty, a w ogóle ja chciałem się zapytać was tak, czat. Czy, czy nie wyczuwacie takiego lek- lekkiego trochę takiej absurdu, że kupujemy żel antybakteryjny na wirusa? Czy to ma jakieś właściwości, że tak to powiem? Bo tak trochę, trochę tak dzisiaj sobie zdałem sprawę, bo zobaczyłem, że Moniczka ma, mamy jakiś tam żel antybakteryjny, taki, jakieś parę takich. No to mam jakiś taki dla dzieci też przy okazji, dla, dla Asi. Tak używaliśmy tak o po prostu, nie? Profilaktycznie. To jeszcze wcześniej. Ale tak, tak popatrzyłem na tą nazwę i mam takie żel antybakteryjny, mam takie... Czy ludzie kurwa kupują, wykupują całe szafki żelu antybakteryjnego, który w zasadzie wuja ci da? Ja to bym brał taki antywirusowy. Dobra, bierzemy tutaj ładnie to. Bierzemy co swoje. Dobrze. S T. O kurde, dawaj, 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 kurde, już prawie przejąłem to. Dobra, gościu skasowany. Ładnie, mamy to. Go S T, go S T. Dobra, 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 dobra. Jest fajno, oni to bronią. Oni to robią.
Hopsa, hopsa, a kurwa, nie trafiłem. Dobra. Chłopie, nie po to ja pół dzieciństwa po jednym wibowicie albo marsjanku, żeby chorować. <laughs> Chłopco, chłopco miał już plan na przyszłość, on przewidział to. Pierdalał te marsjanki. Marsjanki były paskudne. Szczerze powiedziawszy. Dobra. Koronawirusa nie usunie, ale zapobiegnie osłabieniu organizmu przez infekcję. No dobra, no to z tym się jestem w stanie zgodzić, rozumiem. Ale jakby, żeby traktować to jako, że tak to powiem, lek, kurde, że się nie zarazić dzięki temu. W Iranie zmarło prawie trzydzieści osób, co chciało się wyleczyć z wirusa alkoholem metylowym. Nice. Kurde, no zawsze jakiś sposób, nie? SARS nie dostał się do Polski. Mm. Nie wkurza już ten temat, ja pierdzielę. O SARSie nie było tak gadane. No nie wiem, to ostatnio chyba tak się zrobiło, jakoś tak głośno, polityczno, kurde. Niszczysz mi dzieciństwo. Przepraszam. Nie, marsjanki były takie jakieś takie, kurde, takie, nie wiem, takie... Niedobre. Dziwne. Ale reklamy były pokczemp. Za dzieciaka się oglądało, miałeś takie o, ja marsjanki, najfajniejsze, babcia kupi marsjanki. Bo to jest to, co potrzebuję w moim życiu. W przeciągu jednej godziny zostaniesz porwany i zakopany za poznanie prawdy o płynie antybakteryjnym. <gasps> No i to wszystkie te spółki, które tworzą, srają po prostu tym, tym, wszędzie na lewo i prawo. To niezły, kurde, nexuro. No to do zobaczenia, moi drodzy, w grobie. Przecież mi to tam, po mnie to śmieciara raczej, kurde, wiecie, streamer. O, ale dostał, ale dostał, ale dostał. Jest zrobione. Orzesz w mordę, orzesz w mordę. No i kurde. A, chciałem obronić jakoś, ale... Zaraz będzie F B I open up! Będzie takie F B I open up! Wszystko, green screen leci. Mafia antybakteryjna. Miałem taki długopis z marsjankami. Co było widać napisy, tylko pociąłem. <gasps> Było coś takiego, ej, o stary, rzeczywiście, pog. Tak jest, to tak pisało i to latarką taką miałeś, taką, tak, było coś takiego. Wiem, że były też takie w tych czasopismach, tych kaczorach Donalda chyba takie, wiecie. Pamiętam, w kaczorze Donalda były, były takie, o, żeż w mordę, mąka. Uff. Coś się stało. Były też takie okulary, które miały tutaj takie lusterko chyba w tym, tym miejscu. I mogłeś widzieć do, do tyłu, kurde, pod, pod odpowiednim kątem. Ciul, że to nie działało, ale whatever. Dobra, i do widzenia panu! Piu. Bardzo ładnie, patrzcie, nie ma premade'a i od razu już, kurde, lepiej. Próbuję go zrutować. Ole, dostał.
Nice. Przeżyłem. Zawsze chciałem taki długopis, ale matka nigdy mi nie kupowała. Ach, ach, ta matka! Ona nawet nie wie, jak bardzo wpłynęła na twoją psychikę. A dzisiaj? Dzisiaj masz pieniądze, masz, kurde, zasoby, masz czas i możliwości, ale już cię to nie bawi. Pepe hands. Smutna dorosłość. No i zabije mnie, gościu. O, widziałeś, ale ugryzł, kurde, ale ugryzł, widziałeś, gościu? O nie. No kurde, dawać. Tam druid leży po prostu taki idealny zabicia. W sumie I don't, y, nie wiem czemu y, ludzie myślą, że podczas epidemii będą ciągle srać. Znaczy ja właśnie nie wiem, ale znaczy, jakby za, tak zastanówmy się, po co akurat papier toaletowy? Ja nie rozumiem, ja myślę, że papier toaletowy jest chyba najmniej potrzebnym artykułem, kurde, w trakcie takiej epidemii, no. Bardziej jakby, kurde, komuna ludziom się chyba przypomniała, szczerze powiedziawszy. Chodzili z takimi rolkami papieru. Dobrze. Dobrze, jedziemy to. Ożeż w mordę, ty. Dwóch trafi. O, mocno. Aj, słabo. Stój, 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 no kurde, nie biegnij, no nie mogę im shota strzelić. Podcierałeś się kiedyś kartką A cztery? Ale kurde, no jakby... No jakby to jest chyba najmniejszy problem, powiem szczerze, to ja już wolę chodzić z obsraną dupą, niż kurde tak naprawdę, powiedzmy, wydawać pieniądze na, na kurde, na, na papier toaletowy, który no co to się, co to ma być? No nawet jeśli w naszych warunkach, to lepiej sobie wziąć dupę pod kranem umyć, no. Bądźmy szczerzy. <laughs> O kurde, ale dostałem. Ale on mnie chce. Ale on mnie chce. Mm. Co to jest, kurde? No, no między pośladami może będzie szczypać najgorzej. O kurde, tragedia, no. Będzie pięćdziesiąt procent kurwy. <laughs> Kurwa. Zaraz się jeszcze dowiemy, że każdy za, za dzieciaka, jak nie chciało mu się podcierać, to wtykał sobie kawałek papieru. Tak, tak ten, ten między poślady i tak se chodził. Jakieś tak zrobiłem. Bo nie chciało mi się podcierać. Nie wiem, co wtedy myślałem, ale ewidentnie myślałem, że to genialny pomysł, żeby tak naprawdę zaoszczędzić sobie parę sekund czasu podcierania. Fucking smart. Kurde, ja już wiedziałem, że ja powinienem zostać, kurde, prezydentem. Nie masz papieru toaletowego? Nie, no mam. Jakiś tam. Czekajcie, czekajcie, wycisz stronę.
Sawaj. Savage. The fuck. Czekaj, co? We smart, boys. We smart. No i patrzcie, wygranko jest nasze. Z obsraną dupą przed P C. <laughs> O nie. Mroczne sekrety czatu. I streamera. Chłopco właśnie pochwalił się nie pociąłem. No ile ja mogłem mieć lat? pięć lat, kurde? pięć, sześć lat? Wpadłem na genialny pomysł mając sześć lat. Czy chcecie mnie oceniać i rozliczać mnie z czasów, gdy miałem sześć lat? Naprawdę? Bardzo rozsądnie. Powinni mnie wpierdolić do gułagu. Chłopco nie podtarł se tyłka, tylko włożył kawałek papieru. Ja nie wiem, co myślałem wtedy. Paper. Ale jaka oszczędność to musiała. Później już wyciągasz, jakby... <laughs> No nie wiem, jakby tak przełożyć sobie, co ja wtedy myślałem, że tyłek podciera się sam. Wsadzasz kawałek papieru, podciągasz spodnie i w trakcie chodzenia, jak chodzisz, to się sam tyłek wyciera ten papier, wyciągasz i jelo. Ja myślę, że idziemy za daleko z tą analogią. Ja myślę, że powinniśmy skończyć. trzynaście sześć. Genius. Fucking genius. Kupić sobie taki magiczny japoński kibelek z myciem, pod, ten, z myciem podwozia, to wystarczy bidet se zamontować. Ja tam nie oceniam. Jak miałem trzy lata, to pół litra szamponu do włosów wypiłem. Był taki pachnący <laughs> wiśniowy. Ja, jak ty żeś mógł to zrobić? szesnaście lat. sześć. Nie szesnaście. szesnaście to mam teraz. Sądzicie, że teraz między pośladami mam kawałek papieru toaletowego? Hmm?